Top dziesięć świetnych, ale zapomnianych polskich filmów.
Dla wielu z nas rodzime kino to albo ekranizacje lektur, albo komedie romantyczne. Trochę krzywdzące twierdzenie, ale niestety trzeba przyznać, że to głównie takie produkcje są promowane. Wiele perełek polskiej kinematografii jest pomijanych i zapomnianych, ale od czego macie nas? Oto top dziesięć świetnych, choć zapomnianych polskich filmów. Numer dziesięć. Żywot Mateusza. Zaczynamy od filmu nieoczywistego i naprawdę mało znanego. Trzeba jednak przyznać, że kino artystyczne nigdy nie cieszyło się u nas wielką popularnością. W tej kameralnej opowieści o człowieku, który zupełnie nie przystaje do otaczającego świata, każdy z nas, nie tylko koneserzy kina, znajdzie jednak coś dla siebie. Jest to też jedna z najbardziej wzruszających ról Franciszka Pieczki, świetnie dobranego do tytułowej roli. Numer dziewięć. Symetria. Kolejną pozycję zajmuje klasyka polskiego kina kryminalnego. Symetria to opowieść o świecie po drugiej stronie lustra, a w zasadzie krat. Jej akcja toczy się bowiem w więzieniu, w środowisku gitów. Twórcą filmu był Konrad Niewolski, reżyser samouk, znany jeszcze z utrzymanej w zupełnie innych klimatach komedii J O P, czyli Ostatnia szara komórka. Numer osiem. Eroika. Powstanie Warszawskie to ważny element polskiej historii. Dzieło Andrzeja Munka przedstawia je jako dramat zwykłych ludzi uwikłanych w wielką historię. W dwóch częściach opowiada o samym powstaniu i o losie jeńców polskich w niemieckich obozach. Szkoda, że tak przejmujący film jest obecnie niemal zupełnie zapomniany. Numer siedem. Czarne chmury. Serial Andrzeja Konicy to jeden z najlepszych przykładów gatunku płaszcza i szpady w naszej kinematografii. Czarne chmury z Leonardem Pietraszakiem w głównej roli pułkownika Dowgirda to nakręcona z rozmachem opowieść o ostatnich latach potęgi polsko-litewskiej Rzeczypospolitej. Nie brak w nim świetnych pojedynków, romansów, zakulisowych intryg, dziejących się w zamkowych komnatach i pięknych okolicznościach przyrody. Numer sześć. Niewinni czarodzieje. Filmy wojenne i ekranizacje lektur w wykonaniu Andrzeja Wajdy zna każdy z nas. Tu jednak chcieliśmy zaprezentować wam nieco mniej oczywisty tytuł tego reżysera, nakręcony w zupełnie innym klimacie. Obyczajowy film pokazuje problemy młodzieży lat sześćdziesiątych, pokolenia naszych dziadków czy rodziców. Numer pięć. Dzieje grzechu. To dzieło Żeromskiego lekturą szkolną nie zostało, więc możemy tę ekranizację z czystym sumieniem umieścić w zestawieniu. Film Borowczyka, ze względu na dość śmiałe sceny erotyczne, wywołał nie mniejsze poruszenie niż sama powieść kilkadziesiąt lat wcześniej. Dzieje grzechu są jednak tak naprawdę dziejami rozpaczy i nieszczęśliwej miłości.
Numer cztery. Sanatorium pod klepsydrą. Mówi się, że czas leczy rany. W Sanatorium pod klepsydrą, które przenosi bohatera w przeszłość, czas okazuje się być nawet w stanie wskrzeszać zmarłych. Tym sposobem główny bohater ponownie może przeżyć swoje dzieciństwo. Wojciech Has świetnie odnajdywał się w takich surrealistycznych klimatach, także możecie się spodziewać, że jeszcze o nim dziś wspomnimy. Numer trzy. Obi Oba. Koniec cywilizacji. W filmach science fiction futurystyczna oprawa często służy tak naprawdę za dekorację dla opowieści o lękach i problemach zupełnie współczesnych ludzi. Tak również jest w wypadku filmu Piotra Szulkina, reżysera w ogóle lubującego się w takiej obyczajowej fantastyce. Stąd też trudno powiedzieć, czy Obi Oba wyraża bardziej strach przed zagładą ludzi w czasach zimnej wojny, czy też nadzieję społeczeństwa polskiego na przemiany polityczne. Numer dwa. Hydrozagadka. Komedia Andrzeja Kondratiuka to znakomita parodia filmów o superbohaterach. Grany przez Józefa Nowaka As musi wyjaśnić zagadkę tajemniczej suszy. Na drodze do jej rozwiązania staje mu szereg przeciwników, z których najgroźniejszym okazuje się być alkohol. W tym świetnym filmie zagrała cała plejada znanych polskich aktorów jak Roman Kłosowski, Zdzisław Maklakiewicz, Iga Cembrzyńska czy Franciszek Pieczka. Numer jeden. Rękopis znaleziony w Saragossie. Strach pomyśleć, co by się stało z powieścią Jana Potockiego, gdyby stała się lekturą szkolną. Te wszystkie analizy i interpretacje, doszukiwanie się ukrytych sensów, rozprawki. Uch, na szczęście rękopis znaleziony w Saragossie wziął na warsztat Wojciech Jerzy Has, a nie nauczyciele. I to jemu zawdzięczamy najlepszy polski film przygodowy, do którego seansu gorąco zachęcamy.